Hip-hop teraz poszedł w wiele kierunków i nie można tego stricte sprecyzować, są jakieś różne odmiany, ale jest na pewno sporo ekip, które idą dobrą stroną. Hip-hop, no, jest to na pewno ważna rzecz. Moment, kiedy możemy pokazać własne zdanie na, na różne tematy.
Dzisiaj rap jako gatunek muzyczny mocno ewoluuje. Zawsze zostaje ta druga prawdziwa strona rapu, gdzie możemy posłuchać dobrego przekazu i tutaj dzisiaj też będziemy właściwie samych takich artystów mieli na scenie. Peace, love, unity, having fun, czyli jak wiadomo pokój, jedność, miłość, dobra zabawa. Tego się powinniśmy wszyscy trzymać i to ma być po prostu przekaz prawdy.
Hip-hop jest czymś, do czego mnie nikt nie zmuszał nigdy i nie kazał mi go robić, tylko po prostu sam wymyśliłem, że to jest fajna rzecz dla mnie. Mamy swój klimat, też swoją historię i ten rap jest po prostu nasz. Nie jest kserem amerykańskim do końca, tylko powstało coś nowego tutaj. Hip-hop to jest wyjście na ławkę i rozmowa ze znajomymi, to jest rapowanie nie zawsze na wielkich scenach, tylko to jest życie, które toczy się wokół nas cały czas.
Hip-hop jest y, dla mnie jest pasją, daje mi dużo radości na co dzień, uratował mi życie na pewno. Hip-hop jest dla mnie prawie wszystkim tak naprawdę. Od kiedy mam rodzinę, to jest prawie wszystkim, a do tego czasu był wszystkim.
Z hip-hopu wyrastam i, i w hip-hopie trwam cały czas. I mimo że ten hip-hop się zmienia, przeobraża się i szczęśliwie żyjemy w Polsce, więc on jest bardzo różnorodny i, i czasami uciekam z niego, ale tylko po to, żeby jeszcze bardziej wrócić. Więc no, ten hip-hop jest alfą i omegą, jest początkiem i końcem, jest, jest kropką, przecinkiem, średnikiem, wielokropkiem i wykrzyknikiem przede wszystkim. Wielkim wykrzyknikiem.
Dla mnie to jest, wiesz, większa część życia. Coś, co doprowadziło mnie do takiego robienia muzyki, trochę szerzej pojmowanego niż robienie rapu.
Myślę, że to nie jest coś, co w ogóle należałoby definiować, lepiej to po prostu robić.
Czy słońce, czy deszcz robić, to jest esencja hip-hopu.